I co, i co, i co, Waluś? Idzie tam wylyź dzisiej, je tyż taki hic. Idzie na te słōńce wylyź? No, niy ma tak źle, no gŏdōm ci, przesadzajōm w tyj pogodzie. Czekej, tukej na działeczce zrobia sie selfie. Kaj je te słōneczko? Tukej, no, robiã. Ô pierōna! Mamo, jakie słōńce, wszystko okej, no szmaruja sie, gŏdōm ci. Ja, tym krymym. Pięćdziesiōntka coś mi dała, wszystko okej. Chopie, uspokōj sie. Jŏ już w tyj robocie dużyj niy wytrzimia. Tyn nasz gupi szef. Cołke lato szporuje na klimie, w zymie to już je normalnie flak. Jŏ już sam niy chca robić. I pomyśleć, że my w zima niy mogli sie doczekać lata. Panie, niy ma takij hicy, może w nastympnym tydniu bydzie trocha cieplij. Te, Halina. Ja? Mōm nabito klima.
Gynek, Gynek, wstŏwej, już my sōm we Władysławowie, ôbejrz. Co? A? Jerōnie, jak ta droga przeleciała. Jasne, że przeleciała. Jak żeś pōł drogi przepiōł, a drugie żeś przespoł.